Cześć, witajcie serdecznie na tym kanale w kolejnym odcinku, dzisiaj kolejna bitwa, bitwa pod Jordanowem. No to co? Zaczynamy! 1 września 1939 roku niemieckie zgrupowanie pancerne 14. Armii w składzie 2. Dywizji Pancernej i Dywizji Lekkiej z 22. Korpusu Pancernego pod dowództwem generała von Kleista ruszyły ze Słowacji przez Tatry na Chabówkę i Nowy Targ. Broniąc tego kierunku, pierwszy pułk Korpusu Ochrony Pogranicza nie był w stanie utrzymać Niemców na dłuższy czas, a w przypadku przełamania polskich pozycji Niemcy mogli wejść na tyły Armii Kraków. No a to nie była dość dobra wiadomość, mówiąc delikatnie. W związku z tą sytuacją 10. Brygada Pancerno-Motorowa pod dowództwem dość słynnego polskiego dowódcy, pułkownika Stanisława Maczka, dostała rozkaz, żeby zatrzymać Niemców w okolicy Jordanowa i okolicznych wsi. Była to jedna z dwóch brygad pancerno-motorowych, którymi dysponowały polskie siły we wrześniu 1939 roku. W jej skład wchodziły różne formacje z różnym typem uzbrojenia, m.in. czołgami Wittgens, a także tankietkami TKS i TK-3. Pułkownik Maczek zainstalował swój sztab i stanowisko dowodzenia też w Krzeczowie. 2 września w godzinach rannych 10. Brygada była już na swoich pozycjach i gotowa była do walki. I prawie natychmiast rozpoczęły się walki, w których brygada doznała dość sporych strat. Szczególną zawziętością walczono o wzgórze na południe od Jordanowa, ponieważ bronił go 24. Zmotoryzowany Pułk Ułanów, Kompania Obrony Narodowej i szwadron armat przeciwpancernych. Niemcy szykowali natarcie 6 dywizjonami artylerii lekkiej i średniej, a także żołnierzami i czołgami także 2. Dywizji Pancernej. Szwadron ułanów przeciwnacierał na piechotę zmotoryzowaną i odniósł dość spore straty, jednak udało mu się zatrzymać rozpęd niemieckiego natarcia. Rozgorzały także walki o wieś Wysoko. Po południu niemieckie natarcie zostało zatrzymane, jednak Niemcy nie poddawali się i po dwóch nieudanych próbach ataku wieczorem zdobyli wieś Wysoko. Polskie oddziały wycofywujące się z Wysokiej zostały dość potężne straty, a nawet niektóre działka przeciwpancerne polskie zostały dosłownie rozjechane przez niemieckie czołgi. Brygadę kawalerii wspierał w walkach pod Jordanowem także pociąg pancerny numer 51, który 2 września przybył do Jordanowa. Ale po pewnym czasie pociąg z napastnika stał się celem, a gdy ostrzał niemiecki był troszkę mocniejszy, sam pociąg oberwał, a jego dowódca został ranny.
Po południu Niemcy zniszczyli punkty obserwacyjne, a polskie oddziały w obawie przed niemieckim okrążeniem wycofały się do Jordanowa. Gdzieś tak pod wieczór niemieckie oddziały kwatermistrzowskie i naprawcze zajęły wieś Wysoka. Tym razem w nocy mieszkańcy wsi Wysoka odkręcili zawory w cysternach z paliwem i doprowadzili do dość poważnego pożaru, w którym niemieckie czołgi, które uległy uszkodzeniu poprzedniego dnia, wyleciały w powietrze, a tak samo w powietrze wylecieli żołnierze odpoczywającej trzeciej Dywizji Górskiej. W odwet za m.in. zniszczenie niemieckiego sprzętu i zabicie niemieckich żołnierzy, wieś została doszczętnie spalona przez Niemców wracających z frontu w październiku 1939 roku. W 1946 roku wieś została oznaczona Orderem Krzyża Grunwaldu, a do dziś stoi tam pomnik i cmentarz wojskowy. Walcząc o każdy kilometr, metr ziemi, brygada cofała się coraz bardziej na północ, opóźniając przy tym wymarsz Niemców z Beskidu Wysokiego. Wycofany z walk został także pociąg pancerny numer 51. Polacy kontratakowali 3, 4 i 5 września. 3 września 10. Pułk Strzelców Konnych zaczął się uginać pod naporem 2. Dywizji Pancernej. Szwadron rotmistrza Tomkowicza, a także kompania Wickersów uderzyły i odepchnęły Niemców. 24. Pułk Ułanów, kompania Wickersów, dywizjon rozpoznawczy i batalion saperów miały zostać przetransportowane łukiem Myślenice-Dobczyce i miały uderzyć i zniszczyć 4. Dywizję Lekką. Jak też planowano, tak też zrobiono i uderzyły na tę dywizję i wepchnęły ją w rejon Mszanej. W rezultacie Niemcy zajęli Myślenice dopiero 5 września wieczorem, a w tym czasie Armia Kraków wycofała się na wschód i uniknęła okrążenia. 10. Brygada Kawalerii kontynuowała dalej swój odwrót i walczyła czasami z kilkakrotnie większymi siłami niemieckimi, a takie swoje ciężkie boje miała m.in. pod Lwowem i pod Rzeszowem, tracąc tam dużo sprzętu i ludzi. Sprzęt straciła m.in. z braku paliwa i braku amunicji. Brygada przedostała się do Węgier, a w momencie przekroczenia granicy z tym państwem, czyli 19 września, miała niestety tylko 50% stanu swoich żołnierzy. W skład 10. Brygady Kawalerii wchodziły jednostki, które teraz pojawiają się na ekranie, więc jak kogoś interesuje skład 10. Brygady Kawalerii, to proszę sobie zatrzymać filmik.
10. Brygada Kawalerii kontynuowała walki dalej na zachodzie, a tak dobre wyniki możliwe były jedynie dzięki geniuszowi taktycznemu pułkownika Maczka i majora Skibińskiego, a także poświęceniu wszystkich żołnierzy 10. Brygady Kawalerii. Dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka i widzimy się w kolejnych odcinkach historycznych. A jeżeli Wam się ten odcinek spodobał, to nie zapomnijcie o zasubskrybowaniu tego kanału, lajkowaniu, komentowaniu i kliknięciu dzwoneczka. Widzimy się w kolejnych odcinkach historycznych i nie tylko. Cześć!